Witajcie, dzisiaj testujemy generator pary marki Philips Perfect Care 8000 series. Najważniejsze informacje to jest moc 2700 W. Dodatkowym parametrem to jest ciśnienie 8,5 bara, to jest ciśnienie pary. Nagrzewa się w 2 minuty. Dodatkowe uderzenie pary to jest 700 gram na minutę. Funkcje to automatyczne oszczędzanie energii, możemy dolewać wodę w trakcie prasowania, odłączany zbiornik wody, pionowe uderzenie pary do odświeżania ubrań. Pojemnik na wodę to jest aż 1,8 litra, także bardzo pojemny, możemy długo, długo prasować. Samo żelazko jest bardzo wygodne, lekkie, bardzo precyzyjnie możemy nim manewrować. A dzięki technologii Optimal Temp nie występuje ryzyko przypalenia materiału. Dla mnie bardzo duży plus, że odstawiając na bazę możemy zabezpieczyć żelazko, wtedy przenosimy spokojnie bazę bez ryzyka, że nam żelazko upadnie. Zwróćcie jeszcze uwagę, jak długi jest kabel łączący bazę z żelazkiem. To jest prawie 2 metry, dokładnie 1,8 metra. Włączamy i czekamy, aż się nagrzeje. Bardzo wygodna jest funkcja inteligentny wyrzut pary, czyli żelazko zapewnia silny strumień pary wtedy, kiedy jest potrzebny. W momencie, kiedy zbliżymy do ubrania, to wtedy ta para się pojawia. Tryb szybki jest super, bo para dostosowuje się do szybkości prasowania. Dodatkowym tutaj plusem jest prasowanie w pionie, czyli możemy sobie odświeżyć nasze ubrania wiszące na wieszakach, czy zasłony, firany. No i dla mnie podstawą jest ultra lekkie żelazko, dzięki czemu nasza dłoń, nadgarstek nie męczą się zbyt szybko. Kiedy sprzęt jest gotowy do pracy, przestaje migać światełko oraz jest sygnał dźwiękowy informujący nas, że sprzęt nabrał temperatury. Tak wygląda żelazko. Jest dosyć płaskie i lekkie. Zobaczcie teraz, jak wygląda para. Widzieliście to? Bardzo silna moc. Nie wiem, czy to widać w ogóle. Dobra, chcę Wam pokazać teraz taką wymiętoloną koszulkę, którą spróbujemy wyprasować tutaj na wizji. Zwykła bawełniana bluzeczka.
Jak widzicie, ja nic nie przyciskam, a inteligentny system sam mi dodaje pary, ponieważ czuję, że coś jest pod spodem i może to spokojnie prasować. Wow, widzicie ten efekt? Ale czad. Szybko, sprawnie. To mi się podoba. Widzicie, jak podnoszę, to już para nie leci. Oczywiście mogę sama ręcznie również parę włączać. Odstawiam na bazę. Włączam blokadę, żeby mi nie spadło żelazko i teraz jest już nie do ruszenia. Jedynym minusem, jaki zauważyłam, to jest jego gabaryt, tak? Jeżeli mamy małe mieszkanie, to naprawdę pojawia się problem, gdzie go trzymać. Ale ja, osoba, która nie lubi bardzo prasować, bo zajmuje mi to bardzo dużo czasu, tak z tym sprzętem, jak widzieliście na filmiku, poszło gładko. No i będę musiała znaleźć dla niego miejsce, żeby sobie przyszybcić czas prasowania. No, ja jestem naprawdę zadowolona. Tak, dla przypomnienia, Philips Perfect Care 8000. To jest sprzęt, na który naprawdę warto zwrócić uwagę. I taka inwestycja na pewno Wam się opłaci. Szybko, sprawnie, pranie ogarnięte. Jako matka Polka polecam. Cześć! Zapraszam Was na kolejne testowanie nowości. A teraz ja i mój Philips idziemy odpoczywać. Trzymajcie się, cześć!